Hej, kraweczki! Aqualessia, oglądacie kanał aquateam, dzięki, że jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze na shortsach, TikToku i Instagramie. To dzięki Wam powstaje dzisiaj film dwadzieścia cztery H na basenie. Cieszę się, bo idealnie to się zgrywa z moim pseudonimem aqualessia. A teraz lecą pozdrowienia dla pięć ostatnich subskrybentów. Pozdrawiam Martynę, Paulinę, Julkę, Agnieszkę.
Artura.
Dziękuję.
Dziękujemy.
No to kochani, zaczynamy. dwadzieścia cztery H na basenie. Macie trzy minuty, żeby zabrać najpotrzebniejsze rzeczy. Ani minuty dłużej.
O Boże.
Ale jak to trzy minuty?
Tylko trzy, także za chwilę zaczynamy. Uwaga, uwaga, włączam. Trzy, cztery, start! Dawaj, dawaj!
Ile minut, ile się zostało?
Jeszcze macie minutę.
Ile trzydzieści sekund? Komputer!
Boże. Już.
Szybko, szybko, szybko! Coś jeszcze?
Chyba koniec.
O Jezu!
Stop! Koniec.
Zapomnieliśmy wody. Kurde.
I tu musimy się, będziesz mogła nam potem wodę przynieść? Ej, mamy, mamy
No
A mamy chociaż
kranówkę.
nie wiem.
wyjściówki?
Ej, ma, no.
Wejściówek macie zero, chyba że ktoś wygra challenge, to wygra w bonusie jedną wejściówkę.
Tak, musimy.
Ej, ej, Marysia, jak coś to bierzemy szklanki? Mamy, ej, jak coś mamy szklanki i możemy kranówkę pić, to jest filtrowana.
Ej no, możemy.
Chodź.
Arnold, otwierasz basen, tak? Super.
Trzeba przygotować. No to ja śpię. Ojej, to takie mam fajne. Okej, dwadzieścia trzy minuty szybko minęły, naprawdę.
Dosłownie. Chyba nawet za szybko. Pakowujemy się.
Ochłodziłabym się.
Ja też.
Coś przekąsę, bo stałam się głodna. A my bo za chwilę będzie obiad.
Ej, dajemy tu do tyłu.
I jakby mamy dużo rzeczy do robienia, jakby możemy spać albo tu, albo możemy jeszcze w saunie. Chodź. Więc... O, ale tutaj jest zimno.
Przyjemnie.
To jest dwadzieścia stopni. O! O, ja, ja myślałam, ja myśla, ja myślałam, że to sauna ogrzewa, to jest tak zimno.
Ej, tu też fajnie by było spać. Też mi się wydawało, że jest mega gorąco.
No musicie ją włączyć, nie?
Ale to jest tak zimno, że tutaj fajnie.
A co włączasz?
Ja tutaj śpię chyba.
Śpisz? No to
Nie wiem.
Masz ledy.
jeśli ty śpisz... No to jeśli tutaj śpimy, to możemy tam spać, bo możemy tam sobie, mamy komputer. Nie zapomniałem komputeru. No, nie będziemy się nagrywać.
Ale chociaż wodę zapomniałyśmy.
No wolę, trudno. Mamy kranówkę.
A będziecie mogli przenosić jakieś często rzeczy?
No, przyniesiemy jakiś obiadek wam za chwilę.
No dajesz, ja jestem naprawdę
Dobra.
Już jesteście
głodna.
Ja też.
głodni?
A szklanki?
No. Ty wiesz, ile ja kalorii chyba spaliłam?
Przyniosę plastikowe.
Biegnąc tam, tam i z powrotem?
Mhm.
Ja, ja miałam zakwasy po W F-ie.
Zakwas.
Mam teraz jeszcze gorsze. Ja nóg nie czuję.
Nie, no to ja na szczęście nie miałam.
Przepraszam.
Będziemy robić TikToki i będą niespodzianki, więc oglądajcie do końca.
Pamiętajcie.
Ten, kto nienawidzi mieć skarpetki mokre, niech pisze w komentarzach.
A co tam będzie, garderoba?
No, specjalnie tutaj to postawiłyśmy.
Ja,
Super.
Ja tutaj mam koszulki.
ja tak dużo rzeczy zapomniałem.
Nie, ja, ja muszę właśnie, ja muszę się pochwalić. Bardzo lubię koszulki taty, więc proszę. Jedna koszulka taty, druga. I tutaj mam trzecia. Bo trzeba mieć zapasy. Więc mam. Od dwudziestu czterech godzin dołączył jeszcze pies. Będzie miał traumę, dlatego bo bardzo się wody boi, ale będziemy przy nim. I widziałam, że pisaliście w komentarzach, że chcecie, żebym zrobiła też dwadzieścia cztery godziny w jednym pomieszczeniu z bratem. Więc jakby mamy dwa w jednym, bo jestem w jednym pomieszczeniu z bratem i mamy też dwadzieścia cztery godziny na basenie.
A co z tym psem? Boi się, nie będzie dwadzieścia cztery H z piesełkiem. O, jednak jed-, jeden uczestnik rezygnuje, słuchajcie, z challenge'u.
Ja mam w wodzie dosłownie!
No, to jest właśnie, kochane dzieci, dla was utrudnienie, utrudnienie. Wyłączyliśmy ogrzewanie. W ogóle woda się nie grzała i jest zimna. Proszę, proszę, tu, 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 to poproszę, to, tu, o. No i tu będziemy podglądać dwadzieścia cztery godziny. To będzie pierwszy obiad jedzony w tym domu na basenie. Musi być jak w restauracji. Szczypiorek z naszego ogródka. No to idziemy. Obiadki wjeżdżają, jedzie pierwszy. Zaraz będzie drugi i trzeci. Przynoszę sztućce i smacznego, kochani.
Dziękuję. Dziękuję.
A ja też dostanę?
No przynieś mi szybko, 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 bo ja tutaj umieram z głodu.
Tak, tak, tak.
Przynieś mi jedzenie.
Kto chce sosiku?
Ja.
Przemalewajcie sobie.
Opa, jak w prawdziwej restauracji.
Ale pół trochę.
Mhm.
Spokojnie.
Smacznego! Smacznego.
Teraz czytamy wasze komentarze. Zrobisz room tour swojego pokoju? Oczywiście, że zrobię. Ej, bo tam nagrywała Hejka Tulenka. Jesteście dobrymi detektywami, bo tak tutaj nagrywa Hejka Tulenka i ją serdecznie pozdrawiam. Jesteś najlepsza, dziękuję.
Fajny content, grubo, uwielbiam twoje filmy, zrobię tobie fanpage, dziękuję.
Planujemy zrobić warkoczyki, Francuzy dwa, takie bokserki. I Alesja się cieszy. Alesja się czesze.
Czyli salon fryzjerski.
Dokładnie, o zachodzie słońca.
No może być, właśnie, bo już słońce zachodzi.
No, idealny, jeszcze z ledami.
Tak, zaraz będzie pewnie noc. I proszę, mamy zachód słońca piękny. Co to za maseczki macie? Opowiedzcie coś. Co robicie?
Nie wiem, mamy maseczki, później idziemy, idziemy
Od mamy zakoszone.
Zakoszone od mamy.
później do sauny.
Super, bo się lepiej wchłoną. Fajnie dwadzieścia cztery H.
Dosłownie.
To powinniśmy nazwę filmu zmienić.
O.
Spa, a nie na basenie.
dwadzieścia cztery godziny przez spa.
Mhm.
Ma to nie koniec, będziemy mieć jeszcze tutaj salę kinową, bo mamy komputer.
I jeszcze będą challenge, więc to raczej nie spa.
Ma hity.
No, będziemy się popychać do wody, ja z Alesją.
Ja tutaj sobie... Nie no,
A to może nie zdradzajmy jeszcze, niech
Mhm.
Ja jestem silniejszy od Alesji.
oglądają.
nieprawda. My zadajemy, jakby to dla nas będzie plus, a dla ciebie będzie taki minus.
Dla nas plus, a ciocia, a dla ciebie taki minus.
No bo ty, no bo ty będziesz musiał zrobić, więc musisz brać A lub B. A lub B.
A lub B, okej.
To jest numer, pier- numer jeden, A lub B.
Są trzy pytania.
Dobrze. A.
A, no to musisz zrobić nam zimny napój potem.
O Jesus. Dobrze.
Okej, teraz A lub B. Kolejne.
B.
Kolejne. B. Słodkie, mówiłam.
Taka jakaś słodka przekąska.
O kurczę.
No.
Mówiłam, ja, ja przewiduję ja, ja wiedziałam, że wybierzesz,
Przewiduję przyszłość.
Ale dobrze sobie to zaplanowałyście.
no ja, ja wiedziałam, że wybierzesz A i potem, że B, a tutaj to już nie wiem. Dobra, teraz A lub B.
Okej, dawaj. A.
No to i ciocia, i teraz jest coś takiego, że te dwie rzeczy, że te dwie rzeczy to musi być taka niespodzianka fajna.
A nie, wiedziałam! Niespodzianka. Tak, czyli to musi być taka niespodzianka, czyli że nie, bo patrz, w, a w pierwszym pytaniu było A lub B, B to był ciepły napój, ale chciałyśmy zimny, a wiedziałam, że wybierzesz A, więc no później, a w drugim pytaniu było A lub B, to A to było słone, a B to było słodkie, a chcieliśmy coś słodkiego, a wiedziałam, że wybierzesz B, a, a w trzecim pytaniu było A lub B, A to było niespodzianka, a B to był prank, czyli mogłabyś nam coś dołożyć do tych
Dobrze. O ty.
Takie na przykład świersze do jakiegoś jedzenia, jakby
jedzenia. No, to jest no...
Na pewno wam dam świerszcze z
był prank.
No nie,
Ale to
robakami.
nie, no właśnie,
niespodzianka, ciocia, nie może.
Dobra.
niespodzianka to musi być coś miłego, czy musisz nam zrobić jakiś fajny, zimny napój i coś fajnego, coś do słodkiego. Czyli możesz zrobić nam jakąś nam lemoniadę, możesz, na, możesz nam zrobić jakąś lemoniadę czy coś.
Dobrze, to lecę. Pa! Dokładnie. No to pa. No to pa, dobrze, to lecę.
To no, a masz, masz kilka, masz kilka, ja zapomniałam ci powiedzieć, że masz y, kilka minut. Więc,
Okej, to lecę, to pa!
Limit czasowy.
nie, ale czekaj, musisz teraz wybrać A lub B. Ile?
A!
A?
Tak.
Masz trzydzieści minut!
Wow!
Czas jest start! Czas start, biegniesz, biegniesz, biegniesz!
Proszę bardzo, przygotowałam zgodnie z życzeniem zimny napój. To jest woda z sokiem malinowym. Niespodzianka słodka to są żelki. I druga niespodzianka, coś miłego, to jest tutaj mandarynka i grillowane szarańcze w płatkach chili. Nie wiem, czy to jest miłe, ale chyba na pewno smaczne. No dobra dziewczyny, mam dla was tutaj tą przekąskę z niespodzianką. Wszystko jest jak chciałyście.
Dziękujemy. Serio?
Serio?
Ale mi
To jest szarańcza grillowana z chili. Naprawdę dobra.
Jeśli chcesz wystąpić razem ze mną na moim kanale, jeśli chcesz mi zaufać, jeśli chcesz poznać nietypowy content, zostaw follow na moim Instagramie i suba na YouTubie. Szykuję kilka mega fajnych filmów i konkursów. Bądź na bieżąco, na pewno Cię nie zawiodę.
Już jest bardzo późno. No i wszyscy siedzą na basenie, proszę, i całuski przesyłają. Bardzo ładnie. Idzie im dobrze. Hejo!
Jeśli ja opowiem jakąś historię swojego życia, jeśli uważacie, że jest to prawdziwa historia, to pokazujecie prawą rękę. Jeśli uważacie, że jest fałszywa, pokazujecie lewą rękę. I zaczynam. Kiedyś jak byłam mała, to ja i moi rodzice i mój brat pojechaliśmy chyba do Austrii na łyż, na, na narty i tam był, yy, no ogólnie tam były baseny i w ogóle. No i tam kiedy z, z tatą się bawiłam i sobie zęba rozwaliłam o, no, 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 no bo się bawiliśmy. No to trzy.
Dobra, cztery. Opowiadałaś to już kiedyś.
No właśnie.
Czyli padasz?
Nawet ja powiedziałem.
Jeśli są dwa na jednego, trzy wpadam, tak?
No, czyli nie lecą do basenu.
Czyli ja wpadam, nie!
Tak, ty Morsowanie, bo zimna woda. Zgadnij, zgadnij, zgadnij.
Dobra, teraz ty.
Czy to prawda, że kiedy byłem mały, to sobie biłem coś do palca, poszłem do szpitala i dostałem że zastrzyk?
Trzy, cztery.
Cztery.
To prawda. Lecisz! Chciałyśmy to zrobić od samego początku, kiedy ten challenge się stał. Zrobiłyśmy to. Nurkujesz, spływasz!
Dobra, czy to prawda, że jak byłam mała i byłam u mojego dziadka, to wtedy mrówka ugryzła mnie w pupę <laughs> i siedziałam przez normalnie można nawet powiedzieć przez pół godziny pod prysznicem zimną wodę, bo mnie to tak szczypało.
Trzy, cztery.
Ale nie, ale sobie powiedziała dobrze, to była prawda.
Spływasz! A propos mrówek, ja mam też takie dobre jedno. A propos mrówek. Chodź, wstawaj, chodź. Okej, czy to prawda, że kiedy byłam mała, to chciałam iść do mojej babci, bo mieszka koło nas, to było w innym domu, to ym, przyszłam do mojej babci i czekałam na nią, ale jej nie było w domu, no i czekałam na nią jakby na tarasie i tam były mrówki i trzymałam ręce i mrówki zaczęły mnie gryźć i strasznie się przestraszyłam i zaczęłam płakać i mój tata po mnie przyszedł. Prawda czy nie? Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Spływacie, prawda? Wygrywam!
To było prawda?
Tak, to była prawda!
Nie.
Serio? To prawda, kiedy ja byłem, kiedy byłem we Francji, no to mój kolega wziął patykę do mojego dziadka z Francji i mnie uderzył.
Kolega? Czy kuzyn?
To kolega.
No to nie masz tam kolegów, Paweł.
Dobra, nie masz to.
Nie masz tam.
Prawda.
Ale przecież w Francji nie miałeś kolegów, od kiedy nie?
Kuzyn. No, kuzyn.
No to w takim razie prawda, ale źle mówi, to ty spływasz.
Nie, podeszłam.
Dobra. Czy to prawda, że jak byłam kiedyś w Tajlandii, bo w Tajlandii są takie jakby łóżka na zewnątrz i jest, są takie siatki, że takie kwadraciki są. No i powiedzieć, jak byłam właśnie kiedyś w Tajlandii, to jak właśnie y, spałam sobie na takim łóżku kiedyś, bo było rano, no i mi się, no po prostu byłam zmęczona podróżą i właśnie jak tak spałam, to wtedy pająk tak nade mną zszedł i ja tak to zobaczyłam, to się tak wydarłam i tak z tego strasznie szybko uciekam i mój tata potem się pytał, co się stało, no i tak to było.
Trzy, cztery.
Cztery. Dobra.
Zmieniamy teraz challenge na pytania od operatora. Mojej mama mi zadaje jakieś pytanie, jak już odpowiem, wpychają je do basenu.
Okej, pierwsze pytanie, uwaga, uwaga. Który film na twoim kanale ma najwięcej wyświetleń?
Ale film, nie shorts.
Film, tak, nie shorts, film.
Myślę, że dwadzieścia cztery H w Paryżu.
Dobrze! Nie wlatujesz! Nie wlatujesz! Czy czajnik, który był u nas na sesji zdjęciowej podwodnej, ma zdjęcie z rekinem?
Mm, nie.
Źle! Ma! No pewnie, że ma! Ile shortsów dziennie robi Aqualessia?
Aqua Alessia, a mogę się o ileś pomylić, czy idealnie?
Nie.
Idealnie.
Idealnie, no pomyśl, pomyśl.
Dwa albo trzy.
Ile?
Dwa albo trzy, ale muszę się jeszcze zastanowić.
No.
No to trzy.
Nie, dwa.
Nie!
Lecisz!
Nie, to było dwa albo trzy, przecież robiliśmy dziennie trzy.
Shorts z robakami, kiedy Alessia robiła testing robaków, były świerszcze i były szarańcze. Które z nich jej bardziej smakowały? Świerszcze czy, czy szarańcze?
Szarańcze.
Nie, świerszcze. Wpadasz! Co zadecydowało, że powstaje dzisiejszy odcinek, czyli dwadzieścia cztery H na basenie?
Co i...
Mówiłam to na początku filmu.
O, myśl, myśl, myśl. Było dzisiaj, było, było.
Czekaj.
No, no.
A to jest fajne pytanie. Nie mam bladego pojęcia.
Widzowie, wpływasz! Widzowie zdecydowali!
No czekaj!
Uwaga, uwaga.
Dzięki Wam Marysia spływ.
Płynęła, no dawaj, dawaj, teraz Alessia, pytanie. Czy wiesz, ile odcinków do przodu, nie shortsów, tylko odcinków, mamy zaplanowane?
Dokładna liczba.
Dokładna liczba. Dawaj.
Mówiłaś to mi chyba wczoraj.
Aha, mówiłam, przypomnij sobie szybko.
Na pewno dwa.
Nie.
Tak, na pewno dwa. Tak, w sensie na pewno, na pewno jest ich dwa, ale waham się pomiędzy dwa.
Nie zgadłaś, spływasz trzy!
Ale Beznadziejni!
No, tak.
Nie odpowiedziała na to pytanie, bo będę chciała przecież spłynąć razem z tobą.
Nie. I z kamerą. Arnuś, uwaga, pytanie, co jest do wygrania w tym challenge'u?
No to jest łatwe, co nie?
Zapomniałeś?
Nie mów, podpowiadaj mu.
Nie podpowiadam.
Tak słuchasz Arno w szkole?
<laughs>
Cicho bądź! Ale ja nie, nie, nie słyszałam, jak wy o tym gadali.
O Boże, jaki
Było, było kilka razy dzisiaj.
No to teraz musisz zgadnąć.
No dajesz, masz pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Cztery, trzy,
Lecisz, pływasz! Do wygrania jest bonus.
Minutę do wyjścia i ma bonusowo.
Bonusowe wyjście, tak. Dobra, masz bonusowe wyjście, sześćdziesiąt sekund. Start. Dawaj. sześćdziesiąt sekund, pamiętaj. No, czas ci się kończy. Czas ci się kończy, czas ci się kończy.
Jeszcze do pokoju jest.
Co bierzesz?
Czystą pościel, dlatego, bo moja była cała mokra i podkładkę na telefon.
Okej.
I już, i to
Uwaga, uwaga, koniec czasu. Uuu! Pizza!
Idealnie do gumowej ziemi.
Proszę bardzo.
O, ale sobie pamiętasz, jak
Nie ma.
Ej, a jest druga paczka?
Jest.
No to możesz już mi ją przynieść?
Przyniosę, dobrze.
Dobranoc!
Dobranoc.
Dobranoc!
Dobranoc.
Karaluchy pod poduchy! Jak będą pana gdzieś, to proszę do mnie przyjść! Dobry wieczór, krabeczki. Jak możecie zobaczyć, jest już godzina dwudziesta trzecia zero cztery. Zostało nam piętnaście godzin i pięć minut. Ale się podobno znudziło, więc zaprostuję włosy. Tak, w ogóle jest bardzo ładnie. Nie pytać. Straszny bajzel jest. Ej, może, ej, na YouTube'a nagrajmy na shortsy. Skincare o drugiej w nocy.
Jak się spał?
Ej, dobrze, przyjemnie.
No, słoneczko.
Spało się super, było fajnie. Naprawdę nie spodziewałam się, że będzie tak mega fajnie. Cieszę się, że zaprosiłam moją koleżankę Marysię, bo była nam raźniej i faktycznie piszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmików. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa! A teraz lecą pozdrowienia z komentarzy z TikToka i z shortsów. Pozdrawiamy Madzie, Polę, Gabrysię, Nadię, Laurę, Nikolę.
Nadusie, Tosie, Zuzie, Julkę, Kacpra i Official Marysie.
Dziękujemy.
Czytam wasze komentarze, jesteście dla mnie ważni.
Rób mi to, powiedz coś. Hejka, ja robię test dźwięku.
Hej, krabaczki, to ja aqualessia, oglądacie kanał aquateam, dzięki, że jesteście. Dzisiaj zaprosiłam moją koleżankę Lapą. A teraz lecą pozdrowienia z...
Dajecie radę?
No mi się już udało.
Jeszcze wam została chyba minutka, także odpocznij i dalej.
To musisz na toalecie usiąść, żeby było po prostu wygodniej.
Salon fryzjerski będzie pięknie.